I tak się prezentuje jedno już skończone oko. Mam nadzieję, że przypadło ono do gustu i specjalnie jeszcze się nie myłam, żeby Wam pokazać, jak mocno się osypują te cienie z tej palety. No niestety, jakbyście sobie zrobiły wcześniej twarz, a dopiero potem przeszłybyście do oczu, to gwarantuję Wam, żebyście twarz po prostu zmywały. Bo nawet jak nałożycie grubą warstwę pudru, to te cienie mają takie w sobie drobinki, taki brokacik tak drobno zmielony, że on po prostu się wbije w ten podkład i nie, nie wygrzebiecie go. Nie, znaczy nie wygrzebiecie tych drobinek. I tradycyjnie zaczynam od nałożenia bazy. Tym razem zdecydowałam się na bazę z Inglota, po prostu chcę ją wykończyć. Ją nałożę na całą powiekę ruchomą, a także na dolną powiekę. Jakby się zmieniało światło, to wybaczcie, ale raz słońce jest za chmurami, raz wychodzi z tych chmur i się zmienia oświetlenie. No na to już niestety nie mam wpływu. I nałożę ją pędzlem do korektora z Zoeva sto czterdzieści dwa. Jak już wiecie, cały makijaż będziemy robić paletą z Makeup Revolution Iconic trzy, która ma takie przepiękne kolory. Naprawdę są zniewalające. I zaczniemy od podkreślenia łuku brwiowego, do którego użyję tego jasnego cienia. On jest idealny do podkreślenia łuku brwiowego, bardzo ładnie go podnosi. Nałożę ten, ten cień pędzlem dwieście dwadzieścia siedem z Zoeva. On jest na tak płasko ścięty, można by powiedzieć, i bardzo fajnie się nim właśnie podkreśla łuk brwiowy. Następnie przechodzimy do podkreślenia załamania i do tego użyję tego pięknego brązowego cienia. On jest naprawdę fajny, chłodny brąz. Na oczach wygląda troszeczkę tak ciepławo, ale nadal bardzo ładnie. On właśnie będzie bazą do tego przydymienia oka. I nałożę go pędzlem dwieście dwadzieścia osiem z Zoeva. A teraz wracam do tego samego pędzla i delikatnie to rozblenduję, bo ja...
台湾なんて言われたら全く他人の気が。
Teraz przejdziemy do zaznaczenia wewnętrznego kąciku. Nie ta strona. <laughs> I użyjemy do tego tego pięknego różowego cienia. On jest naprawdę tak przepiękny, on się tak cudownie błyszczy, że to jest czysta poezja jak dla mnie.
Idealny po prostu cień. Szkoda, że właśnie muszę chyba zobaczyć się w inne palety z Makeup Revolution, bo jak mają takie cienie właśnie jasne tak, w takiej konsystencji i w tym wykończeniu, to byłoby genialne. Nałożę go dwieście trzydzieści z Zewa, moim ulubionym pędzelkiem do zaznaczenia wewnętrznego kącika. Teraz na sam środek powieki umieszczę ten piękny różowy cień. On jest też taki właśnie bardzo błyszczący, mieniący się, wygląda na oczach obłędnie. I nałożę go taką oto pacynką, żeby uzyskać taką większą intensywność tego koloru i pigmentu. W zewnętrznym kąciku będziemy nakładać ten piękny czarno-fioleto-, czarny, opalizujący na fioletowo cień z drobinkami. On wygląda dość nietypowo i myślałam, że on będzie właśnie takim ciemnym fioletem, a on naprawdę wygląda prawie jak czarny na oczach, ale nadal jest to ładny cień. I wklepię go dwieście trzydzieści cztery z Zewa, jest to taki drobny pędzelek, żeby mieć po prostu kontrolę nad, większą kontrolę nad tym cieniem. I także umieszczę go w załamaniu i będziemy go blendować. I także on znajdzie się na dolnej powiece. Żeby nie zapomnieć, na dolnej powiece nałożę go dwieście trzydzieści, tak? Dwie, nie, dwieście dwadzieścia trzy. Jest to taki właśnie fajny, fajna kuleczka, którą uwielbiam właśnie <laughs> nakładać cienie na dolną powiekę. Teraz za pomocą pędzla o numerze dwieście dwadzieścia jeden wszystko ładnie rozblenduję. Go troszkę dołożę, żeby jeszcze bardziej przyciemnić, a raczej przydymić to oko. I teraz tutaj na sam środek, żeby to wszystko ładnie rozblendować, nałożę ten sam różowy cień tą samą pacynką. Teraz za pomocą Hakuro H siedemdziesiąt siedem ładnie to postaram się rozblendować. Zrobię kreskę z takim wyciągniętym ogonkiem. Jakoś o dziwo na tym oku wyszła mi tak perfekcyjna kreska, że aż byłam w szoku, jak ją zrobiłam. Na drugim na pewno nie wyjdzie mi identyczna. To jest po prostu Mission Impossible. No ale tak, użyję do tego eyelinera z Maybelline i dwóch pędzli. Jeden jest to Maestro. Wiem, że to jest numer zero, ale jaki to był? E, dokładnie chyba pięćset dziewięćdziesiąt model, rozmiar zero, ale nie dam sobie obciąć <laughs> ręki za to. I trzysta siedemnaście Wing Liner z Zewy.
Na, na linię wodną nałożę cień z Maybelline Color Tattoo, chyba to jest Timeless Black, o ile się nie mylę, po prostu zwykły czarny cień, równie dobrze możecie nałożyć eyeliner lub jakąś kredkę, obojętnie. Korzystam do tego pędzel trzysta dwanaście, jest to pędzel syntetyczny. I teraz ten sam ciemny cień, który szedł w zewnętrzny kącik i także na dolną powiekę. Um, będę go tak próbowała tutaj wcisnąć w te takie drobne szparki <laughs> między rzęsami za pomocą pędzla Maestro sześćset sześćdziesiąt o rozmiarze też zero. To jest pędzel do brwi. Mhm. Autentyczny. I poza kamerą już wytuszuję rzęsy tym tuszem z L'Oreala So Couture So Black, czyli milion, milion, wil... <laughs> wiecie, którym tym takim fioletowym. Um, I nałożę rzęsy z Ardell i na oczach właśnie wylądowały Ardell Demi Wispies, tak. Nie wiem, jak ja mogłam zapomnieć, jak się nazywa ten model, skoro to jest jeden z najbardziej kultowych modeli rzęs. Teraz przejdziemy do zrobienia twarzy. Na sam początek nałożę korektor na wszelkie niedoskonałości, których jak zawsze jest po prostu mnóstwo. Jest to kolekt-, kolektor, kolektor, <laughs> korektor z Miss Sporty z serii So Clear w kolorze zero jeden i on jest w sztyfcie. Jak widzicie, mam go tylko końcówkę. Jak znacie jakieś fajne korektory, duchy, nie żartuję, to, to Katy. Jak znacie właśnie fajne korektory, takie, no, takie można powiedzieć w miarę tanie. Hej, skarbie. Hej. Nie skacz. No, jak znacie jakieś fajne korektory w takich przystępnych cenach, to dajcie mi znać, bo to jest coś, co u mnie schodzi naprawdę bardzo szybko. Na całą twarz nałożę Rimmel Wake Me Up w kolorze sto Ivory, jest to kolor najjaśniejszy, jednak on jest naprawdę ciemny. I pod oczy nałożę korektor z Eveline Cosmetics, ym, kryjący, rozświetlający. I wszystko wklepię taką oto gąbeczką z Donegal. Najpierw nałożę róż w kremie, jest to kolor Rose i nałożę go dwieście, o, teraz ten dwieście dzisiaj, sto dwadzieścia dwa z Zewa. Dopiero przypudruję całą twarz pudrem z Bourjois w kolorze zero jeden Peach i wklepię go właśnie taką gąbeczką.
Przechodzimy do wypełnienia brwi, które wypełnię cieniem do <laughs> brwi z Inglotu numerku pięćset pięćdziesiąt dziewięć, o ile się nie mylę. To taki ładny, ciepły odcień brązu. I tradycyjnie użyję trzysta dwadzieścia dwa z Zoeva, a następnie wszystko wyczeszę zdezolowaną szczoteczką z Mario Luigi. Wykonturuję, a raczej tak postaram się przybrązowić bronzerem z Makeup Revolution Ultra Bronze i użyję tego Hakuro H piętnaście. Twarz rozświetlę Merluminizer i Zoeva sto pięć. Ostatnim już krokiem jest nałożenie produktu na usta. Dzisiaj wybrałam Wibo Lip Lacquer Rock With Me o kolorze dwa. On ma bardzo gęstą formułę, dzięki czemu jest bardzo mocno napigmentowany. Wygląda na ustach obłędnie, piękny blask. Zniewalająco długo się nie utrzymuje i w-, oczywiście włosy się do ko-, do tego kleją, dlatego trzeba uważać. Ale tak. Tak się właśnie już prezentuje całość. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Więc tak, jeżeli ten makijaż Wam się podoba i przypadł Wam on do gustu, to dajcie koniecznie kciuka w górę lub wyraźcie swoje opinie w komentarzach poniżej. Każdy Wasz komentarz to dla mnie taka wielka radość, więc bardzo się cieszę, jeżeli to robicie. E, dajcie znać, jakie filmy chciałobyście zobaczyć na moim kanale, jakie może makijaże. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, czy zdecydowałybyście się na taki właśnie oto makijaż. E, mi on bardzo się podoba, jest taki, no, no robiący wrażenie na pewno. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to serdecznie Was do, do tego zachęcam, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli to zrobicie. I dziękuję Wam już bardzo teraz za oglądanie i widzimy się już w następnym filmiku. Pa, pa!